Dzień dobry, witam na kanale Taxi Spychu. Chciałbym zaprosić wszystkich na mój niedzielny quiz o godzinie 19:30. Tematyka ogólna, czyli troszkę geografii, troszkę historii, troszkę sportu, troszkę wiedzy o filmach. Może przygotuję jakąś specjalną niespodziankę, może wrócimy też na przykład do tablic rejestracyjnych. Także kto zna mój kanał, to więcej wie, jak to wygląda. Ostatni quiz naprawdę wygrana toczyła się aż do ostatniego pytania, musiała być dogrywka. Także zapraszam wszystkich chętnych do wspólnej zabawy. Tym razem na tą chwilę mam przygotowaną pula nagród 80 zł, 40 zł za pierwsze miejsce, 25 za drugie, 15 zł za trzecie. Zapraszam również do mojej grupy na Facebooku Taxi Spychu. Tam też więcej informacji na temat mojego kanału, więcej informacji na temat quizów. I oczywiście zachęcam do odwiedzin, znaczy do obejrzenia filmów, które będą w opisie filmu. Będą moje dwa filmy z mojego kanału i z tych filmów będą po dwa pytania. Także będzie można zdobyć 3 punkty za jedno pytanie. Także łącznie będzie do zdobycia 12 punktów z wiedzy o moim kanale. Także wrzucam w opisie linki do tych moich dwóch filmów. Trzeba sobie na spokojnie je obejrzeć i w czasie quizu będą dwa pytania dotyczące jednego filmu. Także zapraszam jeszcze raz serdecznie do odwiedzin mojego kanału i wzięcie udziału w moim quizie. Pozdrawiam, do zobaczenia w niedzielę.